Od samego rana montaż. I witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku.
Lewa tam, gdzie trzeba, a nie tu.
No i przyczepy ci podlewa.
To przyczepę też trzeba.
I glebogryzarkę. I ze studni ciągnie, tak?
No.
A prąd?
Prąd własny.
A własny. No i dobrze. To jeszcze dla mnie proszę podlać później. O, się cofnę. To co ona tak chodzi? Kurde. Się oblałem. A, bo ona nie chodzi dookoła, nie.
Tam można nastawić, może chodzić dookoła.
A, że i dookoła. No to masz ten. Darmowe podlewanie, nie? Tak jak widzicie, w dalszym ciągu akcja klomp. Wiadomo, kamieniarz ze mnie żaden. Także powoli, powoli się grzebiemy. I co? Teraz jedziemy jeszcze po kamyczki. Akcja kamienie. Piękna płyta. Nie chcę dla Pawła uszkodzić przyczepy. Wiecie dla którego? Dla mojego sąsiada. Dla mojego dobrego ziomeczka od piaskownicy. Dlatego rzucam tak tymi kamyczkami dosyć delikatnie, bo jednak sprzęt trzeba szanować. Pewnie już widzicie, także cóż mogę wam powiedzieć.
Ogólnie to, co widać, nie jest moje. Jest to własnością mojego, można powiedzieć, brata, bo Paweł jest dla mnie jak brat. I mówię tutaj o człowieku, który prowadzi kanał, ale słowo prowadzi to może tak delikatnie mówiąc, ponieważ ostatnio gdzieś tam troszeczkę jest gdzie indziej i nie zajmuje się kanałem, no ale może chłopak się jeszcze wyciągnie. Chodzi tutaj dokładnie o mojego przyjaciela Zeusa 0487, kanał na YouTubie. No i kupił sobie właśnie taką oto, nie wiem jak to nazwać, czy jest to kemping, czy jest to ogólnie przyczepka kempingowa. No i szykujemy miejsce tutaj za tą właśnie styrtą drewna na opał, ale to zaraz zobaczycie. Powiem szczerze, że na samym początku chciałem was tak delikatnie oszukać i powiedzieć, że jest to moja własność, ale uwierzcie mi, że ja nie umiem kłamać, także <laughs> miniaturka mówi o czym innym, ale film pokazuje co innego. Także no dzisiaj, tak jak mówiłem, cały dzień praktycznie przy klombie. Paweł tam pojechał na obrządek, za niedługo wraca. To nie jest robota dla mnie, to od razu muszę stwierdzić. Ja mogę kosić trawę, mogę rąbać drzewo, mogę naprawdę takie rzeczy ciężkie wykonywać, ale jeśli chodzi o stawianie czegoś z kamienia, no to dla mnie jest to robota bardzo mozolna i trudna, ale Paweł ogólnie kiedyś pracował przy takim fachu i zajmował się troszeczkę kamieniarstwem. No także delikatnie we dwójkę sobie działamy. Jak to mówią, wyklejamy kitę i przeprowadzamy Pawła tam, gdzie chce się przeprowadzić. Ty naprawdę chcesz między tymi krzaczkami mieszkać?
No, zarobiście.
Ale zieleń ogólnie jest piękna, także cisza, spokój.
No, cicho, spokojnie.
Komary, ale masz te, patrzę, specjalne na komary. Jak to się nazywa? No takie roletki, czy co to jest?
No, są te.
No takie rolety, żaluzje, widzisz, gdzieś mi kurde słowa uciekają. Wisła Kraków wygrała?
No.
Ile?
1-2.
1-2. 2-1 wygrali, no.
2-1. Ale ona jest, Wisła jest w pierwszej lidze, a ci w Ekstraklasie.
Jak tam młodzieży? Mhm.
Pogoń Szczecin.
No to widzisz, wejdź do nich do środka, zobacz jak tam się gnieżdżą. Uwaga, dziadek idzie!
Ale będzie miał spanie dobre.
Dziadek idzie, atakuje.
Wapna.
Fiskars. O, kurczę, elegancko. Jak masełko, lepiej niż te takie no-name'y, nie?
No.
No to pił chyba za
No piłą, ale można ściąć, zobaczyć jak idzie.
Ty no, tak oto elegancko tnie. I on fajnie, że on tak się, jak mówię, jak na przykład ten co ja mam, to sam tak wiesz, tak się rozchodzi, no nie?
A ten twardo chodzi.
A ten twardo chodzi i to jest chyba o wiele, znaczy chyba. To jest o wiele lepiej, nie? No ale super tnie, ty.
Nie no. Ładnie, ładnie. Było warto kupić.
Zobacz. Chłopie. Maszyna! I patrz! Wyprostować muszę trochę.
Jedziemy postawić ciągnik. Źle zrobiłem, że otworzyłem drzwi i tylnią szybę, bo naleciało mi tyle tego dziadostwa. Komary wredne. Wredne komaruchy. Ale ich teraz jest.
Jak tam driver?
Bardzo dobrze.
Także.
Wchodzimy razem z komarami.
Tak, idziemy.
Zdejmuję buty, zobaczcie, jakie mam czyste nogi. Nie wiem, czy warto zdejmować w ogóle, nie?
Teraz idziemy ją obejrzeć.
Ale zdejmuję buciki.
Tak.
I siadam sobie od razu przy tym pięknym stole dębowym.
Tak.
Chyba. Nie, ale ogólnie jest bardzo ładnie.
Nie, ładnie, ładnie.
Klimat jest taki... Nie wiem, jak to nazwać, ale styl jest troszeczkę taki jakby retro, nie?
No takich tych starszych, dobrych czasów.
Pięknie.
Tak.
Ciemno, ciemno, jak to mówią. Ciemno, ciemno to przyjemno, drodzy widzowie. A ja z tego miejsca będę żegnał się z wami. No, tak jak widzieliście, dzionek minął w bardzo miłej atmosferze. Także wszystkiego dobrego wam życzę. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć.